Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją, a jednocześnie z opinią, jaka wytworzyła mi się po pobycie w hotelu Royal Baltic położonego w Ustce. Także jeśli jesteście ciekawi, jak mi się ten hotel podobał, to zapraszam oczywiście do oglądania dalej oraz do sprawdzania innych moich hotelowych recenzji. Hotel Royal Baltic w Ustce leży tak naprawdę nad samym morzem, ponieważ do linii brzegowej tak naprawdę jest może z 4 minutki drogi na piechotę, więc naprawdę bardzo, bardzo blisko. Droga na plażę jest przepiękna, bo jest ona tak naprawdę można powiedzieć laskiem. Zresztą cały hotel jest w przepięknym otoczeniu lasu, parku, takiego miejsca, gdzie nawet pośrodku lasu były jakby wydmy, więc położenie jest przepiękne. Całe szczęście, bo ja na przykład bardzo kocham takie miejsca. Nie jest to hotel, który jest położony w ścisłym centrum, gdzie po prostu milion <laughs> plażowiczów chodzi i tak dalej. On jest raczej na takim uboczu, ale tak jak już wspomniałam, do plaży macie bardzo blisko, a teren jest przepiękny, więc jest to takie fajne miejsce, gdzie możecie się na spokojnie wyciszyć. Teren hotelu jest bardzo zadbany, jest dużo zieleni, jest plac zabaw, natomiast jak byliśmy w nim w tym roku na samym początku marca, to on był jeszcze generalnie w budowie, także szczególnie jeśli chodzi o tył hotelu, więc tam jeszcze trwały jakieś prace remontowe. Z zewnątrz hotel, jak widzicie, jest również przepiękny, w bardzo ładnym, eleganckim, ale bardzo takim klimatycznym stylu. Dla kogo jest ten hotel? Moim zdaniem przede wszystkim dla par, dla dwojga, dla rodzin z dziećmi i w sumie pojechałabym tam również samemu, także tak naprawdę dla każdego jak najbardziej, chociaż zdecydowanie bardziej polecałabym ten hotel, jeśli chodzi o rodziny z dziećmi. Rodzinom, których dzieci są na przykład w podstawówce, ponieważ nie ma tam na przykład na basenie zbyt dużo atrakcji dla takich maluszków, którym już na przykład nie wystarcza kąpiel na rękach, tylko chcieliby popływać samodzielnie. Także ja myślę, że to raczej dla ciut starszych dzieci. I oczywiście po co my tam pojechaliśmy? Przede wszystkim dla strefy spa, która naprawdę była bardzo, bardzo bogata i to w sumie dosłownie, <laughs> ponieważ Oprócz tego zaraz przejdziemy zresztą właśnie do basenów. Jest tam do wyboru bardzo dużo przeróżnych masaży, natomiast są one okropnie drogie. Jeżdżąc po hotelach i troszeczkę już po świecie widząc, i tak ta cena mnie zadziwiła, ponieważ kosztowały tam, jak sobie zapisałam, masaże od 600 zł. Więc no, jest to dosyć dużo i nie byliśmy, więc nie powiem Wam, jak takie masaże wyglądają, bo cena nas zdecydowanie zniechęciła. Natomiast sam teren basenowy jest naprawdę przepiękny. Dawno nie widziałam tak pięknego, klimatycznego basenu, jednocześnie naprawdę dużego. Basen jest podzielony na taki 1/4 może basenu to jest właśnie taki kawałek płytki dla dzieci, natomiast zdecydowanie dalsza część jest nieco głębsza. Dookoła są leżaczki, nie ma ich za dużo, nie wiem, jak to wygląda latem. Jak my byliśmy, to było naprawdę mało osób, więc nie mieliśmy problemu z dostępem do leżaka. Również znajduje się w strefie właśnie spa jacuzzi, które jest naprawdę bardzo przyjemne, ale również jest jedno, więc ciekawi mnie, jak to wygląda latem, kiedy jest pochmurny dzień i wszyscy goście idą na basen. To mnie trochę ciekawi. Dookoła jacuzzi znajdują się 4 sauny. Z tego co pamiętam, to były to 2 łaźnie suche, albo 3 były to łaźnie suche, a jedna była to łaźnia mokra. Co ciekawe, one były odpalane o różnych godzinach. Któregoś razu, chyba w dniu wyjazdu, chcieliśmy jeszcze rano skorzystać z saun, a one dopiero się otwierały, nie wiem, załóżmy o godzinie 10, to znaczy były dopiero włączane o godzinie 10, więc trochę szkoda, że nie są one nagrzewane i czynne od samego rana. Pobyt na basenie szczególnie był przyjemny wieczorem, kiedy już było na dworzu troszkę ciemno, zapalały się piękne, klimatyczne światła. No naprawdę w basenie ja byłam kompletnie zakochana. Teren hotelu generalnie jest bardzo zadbany i co mi się również podobało, to macie dostęp do bezpłatnego bilarda. Jest to prawda tylko jeden, tylko że też zauważyłam, że nie jest to jakiś ogromny hotel, raczej jest to hotel w takim właśnie klimatycznym nastroju, gdzie nie ma bardzo dużo turystów, tych pokoi nie jest jakoś bardzo duża ilość, więc może jest to wystarczające, skoro jest tylko jeden stół do bilardu. Jeśli chodzi o jedzenie, to również zostaliśmy tutaj mega, mega pozytywnie zaskoczeni. Dawno w polskim hotelu nie widziałam tak dobrego jedzenia. Pierwszego dnia mieliśmy powitanie z lampką wina albo szampana, grała muzyka na żywo, było miejsce również dla dzieci, ale to już innego dnia, kiedy scena była wolna. Natomiast jeśli chodzi o jedzenie, był piękny podział na dania ciepłe, zimne typu sałatki oraz na dział takich słodkości, gdzie kawa, herbata była dostępna i do śniadania, i na obiad, kolację, bo często na obiad, kolację już na przykład nie ma dostępu do ekspresu, tam było wszystko dostępne. Również te słodkości i ciasta się zmieniały, wyglądało to bardzo pięknie, a jedzenie było naprawdę dobre. Jeśli na przykład nie jadacie mięsa, spokojnie mogliście znaleźć coś tam dla siebie. Co prawda nie była to jakoś wielce szeroka oferta dla wegetarian lub wegan, ale dało się <laughs> coś wybrać, nie było tak źle. Były ryby, były mięsa, były jakieś makarony, także jedzenie naprawdę, naprawdę nam bardzo smakowało. Zresztą cała sala była przepiękna tam, gdzie spożywało się posiłek. Spacerując sobie po hotelu, któregoś razu trafiliśmy również do takiej dużej sali konferencyjnej, którą pewnie można wynająć. Natomiast tam był taki duży plac zabaw dla dzieci, gdzie było dużo <laughs> różnych rzeczy, które po prostu lubią dzieciaki. Oprócz tego był tam również stół do ping-ponga, więc sympatycznie można było spędzić w takiej sali wieczór. I jeśli chodzi o nasz pokój, był tak naprawdę jedyny zaraz przy windzie. Co prawda nie był to żaden minus, ponieważ absolutnie nie było słychać totalnie nikogo przechodzącego na korytarzu, czy wychodzącego z windy, czy pań jeżdżących ze sprzętem, które sprzątały na przykład korytarze czy pokoje. Było tam naprawdę cichutko i w 100% dało się wypocząć. I jeszcze jeśli chodzi o plażę w Ustce, ja na przykład byłam tam po raz, wydaje mi się, że pierwszy i plaża naprawdę mnie totalnie zachwyciła. Po prostu jest przepiękna. Co prawda przy hotelu, taką najbliższą plażą jest plaża taka bardzo malutka, akurat jak my byliśmy, to tą część zabrała woda i no nie wyglądało tam zbyt atrakcyjnie, ale spokojnie niecałe 10 minut spacerkiem doszliście do ogromnej, piaszczystej, przepięknej plaży, gdzie woda była cudowna. Strasznie chciałabym tam teraz pojechać, kiedy pogoda już jest dużo lepsza. Także tereny są przepiękne, spacerek nad tą właśnie szerszą plażę też jest bardzo fajny, bo cały czas wśród lasu, deptaków i tak jak już mówiłam, my byliśmy na początku marca, na końcu lutego i nie było problemu na przykład z otwartymi knajpkami, gofry i tak dalej, wszystko było otwarte i nawet było trochę turystów. Także podsumowując, powiem Wam szczerze, że dawno, naprawdę dawno tak bardzo nie podobał mi się żaden hotel w Polsce. Naprawdę tym pobytem byłam zdumiona, tym hotelem. Było tam naprawdę cudownie, ten basen przede wszystkim to było coś wspaniałego. No i oczywiście jedzenie było cudowne, co dla nas również bardzo ważne. Dostęp do lasu, do wydm, Do plaży tak blisko, to było coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. Także mam nadzieję, że moja recenzja, mój filmik i opinia Wam się przyda, jeśli się tam wybieracie. Ja z całego serca polecam to miejsce, było cudownie i z chęcią bym tam wróciła. A my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!